Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na kanale Stacja Emigracja. Mam dzisiaj dla Was sześć ciekawych informacji, dlatego zapraszam do obejrzenia całego odcinka i jeżeli pod koniec Wam się on spodobał, no to zapraszam również do pozostawienia komentarza. Zawsze staram się odpowiedzieć na każdy wątek, jaki poruszacie w sekcji komentarzy pod moim nagraniem. Dzisiejsze wydanie wiadomości otworzymy informacją na temat wynajmu mieszkań i danych demograficznych. Na brytyjskim rynku nieruchomości wyraźnie widać bowiem zmiany demograficzne oraz problemy związane z rosnącymi kosztami życia. Według nowych danych portalu SpareRoom odsetek osób w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i starszych wynajmujących mieszkania na zasadzie dzielenia z innymi potroił się w ciągu ostatniej dekady. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku emeryci stanowili dwa i cztery dziesiąte procenta, przepraszam, wszystkich wynajmujących mieszkania w porównaniu z ośmioma dziesiątymi procenta dziesięć lat wcześniej. Gwałtowne wzrosty czynszów za pokoje oraz rosnące koszty życia przyczyniły się do dłuższego pozostawania starszych najemców we wspólnych mieszkaniach, gdzie rachunkami można się podzielić z innymi lokatorami. Jednocześnie sytuacja ta stwarza dla młodszych najemców barierę przed wyprowadzką z domu rodzinnego, co powoduje spadek liczby osób poniżej trzydziestego piątego roku życia mieszkających w U K, no, że tak powiem, na swoim bądź niezależnie. W zeszłym roku osoby w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat stanowiły dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych procent osób dzielących z innymi mieszkania w porównaniu z trzydziestoma jednoma i ośmioma dziesiątymi procenta w roku dwa tysiące piętnastym. Z kolei osoby w wieku od dwudziestu pięciu do trzydziestu czterech lat nadal stanowią największy odsetek osób wynajmujących mieszkania, wynoszący około czterdzieści dwa procent, ale i tak jest to mniej niż dziesięć lat temu, kiedy odsetek ten wynosił czterdzieści pięć procent. Kiedyś wielopokoleniowe gospodarstwa domowe były rzadkością w wynajmie mieszkań. Na rynku dominowały grupy dwudziesto- i trzydziestolatków poszukujących pracy i możliwości rozwoju w tak zwanych superaglomeracjach i dużych miejscowościach. Obecnie niemal nieosiągalnie wysokie czynsze, e, zmieniają dynamikę gospodarstw domowych, a także geografię wynajmu mieszkań. Najmłodsi są całkowicie wykluczani z rynku najmu, podobnie zresztą jak starsi najemcy, którzy nie mogą pozwolić sobie na posiadanie własnego mieszkania lub wynajem w pojedynkę. Według analizy brytyjskiego ośrodka analitycznego ponad sześć milionów pracowników Wielkiej Brytanii mogłoby być lepiej sytuowanych finansowo, korzystając z kombinacji świadczeń socjalnych, aniżeli otrzymując wynagrodzenie netto. Badanie wskazuje, że pracownicy o niskich dochodach, którzy uzyskali zwolnienia lekarskie, mogą otrzymywać większe wsparcie finansowe z systemu świadczeń niż ci, którzy dostają wynagrodzenie za uczciwą pracę. No oczywiście po odliczeniu podatków. Szacuje się, że jeden na czterech pełnoetatowych pracowników mógłby skorzystać finansowo, gdyby zamienił pracę na świadczenia socjalne, czyli po prostu na bezrobocie. Eksperci zwracają uwagę na rosnącą liczbę roszczeń z tytułu niepełnosprawności, szczególnie związanych ze schorzeniami zdrowia psychicznego, jak lęki i depresja. Okazuje się, że codziennie zgłaszanych jest około tysiąca nowych wniosków o zasiłki zdrowotne. Największy wzrost nastąpił od czasu pandemii COVID dziewiętnaście. Iain Duncan Smith, były minister pracy i emerytur, podkreśla potrzebę reformy systemu, aby przywrócić zachęty do pracy i uniknąć sytuacji, w której opiekuńcze państwo staje się bankrutem. Projekt Welfare dwa tysiące trzydzieści ma na celu przeciwdziałanie kryzysowi świadczeń przez wprowadzenie reform wzmacniających motywację do zatrudnienia. Analiza wskazuje, moi drodzy, że przeciętny beneficjent Universal Credit z dodatkiem do wynajmu oraz osobistym zasiłkiem z tytułu niepełnosprawności mógłby w roku skarbowym dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym otrzymać około dwadzieścia pięć tysięcy dwieście funtów, co odpowiada kwocie netto, jaką dostaje się przy wynagrodzeniu rocznym w wysokości trzydziestu tysięcy stu funtów brutto. Przykłady stanowisk, których wynagrodzenie po opodatkowaniu jest niższe od pakietu świadczeń, to na przykład strażnik więzienny w Leicester, który zarabia dwadzieścia osiem tysięcy sto osiemdziesiąt siedem funtów brutto rocznie, sprzątacz w Birmingham z wynagrodzeniem na poziomie dwudziestu sześciu tysięcy trzystu dwunastu funtów rocznie, czy asystent pielęgniarski w Manchesterze, który na rękę otrzymuje dwadzieścia cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć funtów rocznie. Przeciętny pakiet świadczeń przewyższa wynagrodzenie netto osoby zatrudnionej na minimalny krajowy, czyli zarabiającej około dwadzieścia tysięcy czterysta funtów rocznie, o równe cztery tysiące osiemset funtów rocznie. Około dwa miliony odbiorców Universal Credit pozostaje aktywnymi zawodowo, jednak rosnąca liczba osób korzystających ze świadczeń zdrowotnych bez wymogu pracy budzi obawy o utrwalenie stanu zależności od pomocy socjalnej. Aktualnie liczba osób pobierających świadczenia bez wymogu zatrudnienia przekracza cztery miliony. W odpowiedzi na raport były minister pracy Jonathan Ashworth zaznaczył, że rosnąca liczba świadczeniobiorców zdrowotnych pokazuje konieczność reformy systemu. Podkreśla on, że poprzednie reformy takie jak Universal Credit przyniosły pozytywne skutki, lecz obecne tendencje w zakresie roszczeń zdrowotnych odwracają te osiągi. Przedstawiciele partii Reform U K i Partii Konserwatywnej wyrażają krytykę wobec obecnego systemu, wskazując na potrzebę cięć podatków, likwidacji pułapek świadczeniowych oraz zwiększenia motywacji do pracy. Rzecznik Ministerstwa Pracy i Emerytur zaznaczył, że większość osób jest jednak lepiej sytuowana pracując, a niektóre z wymienionych zawodów oferują możliwość awansu i wyższych zarobków.
Były brytyjski minister, komisarz Unii Europejskiej i ambasador w U S A Peter Mandelson zrezygnował z członkostwa w Partii Pracy. To efekt opublikowania kolejnej transzy dokumentów w sprawie przestępcy seksualnego Jeffreya Epsteina, w których ponownie pojawia się nazwisko Mandelsona. Sam zainteresowany wydał oświadczenie, w którym napisał, że zarzuty, które uważa za fałszywe, jakoby Jeffrey miał dokonywać płatności finansowych na jego rzecz, a których on sam nie pamięta i na których nie ma żadnych zapisów, wymagają owszem zbadania. Robiąc to jednak, nie chce on narażać Partii Pracy na dalsze zakłopotania, jak się wyraził, dlatego zrezygnuje on z członkostwa w partii. W piątek amerykańskie Ministerstwo Sprawiedliwości opublikowało około trzy miliony stron dokumentów z akt spraw dotyczących nieżyjącego już Jeffreya Epsteina, czyli amerykańskiego finansisty, który utrzymał kontakty z wieloma bogatymi i wpływowymi ludźmi z całego świata i który, jak się później okazało, zajmował się stręczycielstwem, sutenerstwem, prawdopodobnym szpiegostwem na rzecz wiadomo jakiego kraju oraz zbieraniem haków na polityków i osoby znane w celu późniejszej ich manipulacji. W opublikowanej transzy znajdują się dokumenty sugerujące, że w latach dwa tysiące trzecim czwartym Epstein dokonywał trzech płatności na rzecz Mandelsona i jego partnera Reynarda Avili de Silvi w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy dolarów każda oraz że w dwa tysiące dziewiątym roku Mandelson jako minister biznesu próbował na prośbę Epsteina zmienić decyzję rządu w sprawie podwyższonego opodatkowania bonusów dla pracowników sektora bankowego. Ponadto w aktach znalazło się zrobione w paryskim apartamencie Jeffreya zdjęcie, na którym finansista stoi w samej bieliźnie obok bardzo młodej kobiety. siedemdziesięciodwudziśletni Mandelson był dotąd jednym z najważniejszych polityków rządzącej Partii Pracy. Był on ministrem w, rząd, w rządach Tony'ego Blaira i Gordona Browna, między innymi sprawując wpływową funkcję ministra biznesu, a w latach dwa tysiące czwartym osiem był nawet komisarzem Unii Europejskiej do spraw handlu. Od dwa tysiące ósmego roku jest on również członkiem Izby Lordów, choć z tym stanowiskiem też niedługo prawdopodobnie będzie musiał się pożegnać. Krótko po powrocie Partii Pracy do władzy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nowy premier Keir Starmer powołał Mandelsona na stanowisko ambasadora w U S A. Pełnił on tę rolę przez zaledwie siedem miesięcy, od lutego do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bowiem został odwołany, gdyż wyszło na jaw, że jego związki z Epsteinem trwały dłużej niż było wcześniej wiadomo. W odpowiedzi na rezygnację Mandelsona Partia Pracy potwierdziła, że nie jest on już jej członkiem i oświadczyła, że wewnątrzpartyjne dochodzenie rozpoczęło się już znacznie wcześniej, czyli o wszystkim oni tak naprawdę wiedzieli, a mimo to obsadzili kolesia na wysokim państwowym stanowisku. Z kolei rzecznik Starmera powiedział, że zdaniem premiera Mandelson powinien złożyć zeznania przed amerykańskim kongresem i nie powinien zasiadać dalej w Izbie Lordów. Przypomniał jednak, że szef rządu nie ma kompetencji, by go stamtąd odwołać, ale kompetencje, żeby go powołać pomimo wiedzy o jego powiązaniach z Jeffreyem, to jednak premier miał.
Minister spraw wewnętrznych Shabana Mahmood nie zapewniła, że do stycznia przyszłego roku zmniejszy się liczba nielegalnych przepraw małych łodzi, mimo że rząd obiecał, że nowe ustawodawstwo zatrzyma ten proceder. Przemawiając przed specjalną komisją spraw wewnętrznych, pani Mahmood przyznała, że sama liczba migrantów odbywających niebezpieczną podróż przez kanał La Manche jest nie do przyjęcia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponad czterdzieści jeden tysięcy czterysta osób ukończyło podróż o długości dwudziestu jeden mil, a dodatkowe dwadzieścia trzy tysiące dwieście czterdzieści dwie osoby przybyły do wybrzeży Wielkiej Brytanii w ciągu pierwszych sześciu miesięcy sprawowania władzy przez Keira Starmera. Mahmood utrzymywała, że jest to diabelsko trudny problem do rozwiązania, po tym jak w zeszłym roku liczba przepraw wzrosła o trzynaście procent, przysięgając jednocześnie, że jej zespół będzie kontynuował wysiłki na rzecz zmniejszenia liczby gangów przemycających ludzi. Teraz, w obliczu krytyki posła liberalnych demokratów Bena Maguire'a w sprawie tego, czy jest pewna, że jej środki mające na celu rozwiązanie problemu przepraw małych łodzi przyniosą Wielkiej Brytanii pozytywne rezultaty, odmówiła ona odpowiedzi na to pytanie. Minister spraw wewnętrznych przyznała ponadto, że nie ma złotego środka, a kwestia wymaga długoterminowej, ostrożnej i bolesnej pracy w celu zwalczania każdego szczegółu związanego z tym jakże bardzo złożonym problemem. Następnie zapytana, czy liczba przepraw spadnie do stycznia przyszłego roku, uśmiechnęła się, dodając, że chciałaby, aby tak się stało, ale nie jest w stanie tego zagwarantować. Następnie pani minister dodała, że przy najbliższej okazji rząd przyjmie przepisy zmieniające system odwoławczy, aby jeszcze bardziej zawęzić interpretację artykułu ósmego ustawy o prawach człowieka. Tutaj tylko dodam, że właśnie ten konkretny artykuł prawny jest najczęściej wykorzystywany w sądzie przez nielegalnych migrantów w celu kontestowania deportacji i późniejszego pozostania w kraju. Wakacje poza sezonem kuszą rodziny z Wielkiej Brytanii obietnicą słońca, brakiem tłumów i dużo niższymi cenami. Problem w tym, że taki urlop zazwyczaj koliduje z kalendarzem szkolnym, a długie nieobecności w szkole mają przykre konsekwencje. Konflikt między szkolną frekwencją a domowym budżetem w U K właśnie wchodzi w zupełnie nową fazę i dotyczy setek tysięcy rodzin. Liczby mówią same za siebie, moi drodzy. Tylko w ubiegłym roku wystawiono w Anglii ponad czterysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy mandatów za wyjazdy wakacyjne w trakcie roku szkolnego. Tak, moi drodzy widzowie oglądający mnie z Polski, w U K szkoły wystawiają mandaty za nieobecność uczniów. I w zeszłym roku padł rekordowy wynik. Aż dziewięćdziesiąt trzy procent wszystkich kar za nieusprawiedliwione nieobecności dotyczyło właśnie opóźnionych wakacyjnych urlopów. W porównaniu z poprzednim rokiem szkolnym skala kar wzrosła o kolejne cztery procent, co pokazuje, że zjawisko nie słabnie, a wręcz się normalizuje. Dla wielu rodzin rachunek jest prosty. Kilka dnia nie, kilka dni nieobecności w szkole kontra oszczędności liczące w setkach albo nawet w tysiącach funtów.
Zmiana przepisów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaostrzyła podejście państwa do tego problemu. Grzywna wzrosła do osiemdziesięciu funtów za nieusprawiedliwioną racjonalnie nieobecność dziecka, a przy opóźnionej płatności ona się podwaja. Druga kara na to samo dziecko nałożona w ciągu trzech lat automatycznie oznacza wyższą stawkę sankcji, a trzecia gafa może zakończyć się postępowaniem sądowym z grzywną sięgającą nawet dwóch i pół tysiąca funtów lub nawet, uwaga, kilkunastomiesięczną karą pozbawienia wolności. Oczywiście dla rodzica, nie dla dziecka. Nowe krajowe ramy miały ograniczyć regionalne różnice, bo wcześniej to samorządy decydowały o wysokości kar, przez co tworzyły się dysproporcje. Wiele jednak wskazuje na to, że sama surowość przepisów nie zatrzyma tego trendu. Mimo krajowych ram prawnych różnice regionalne wciąż są wyraźne. Yorkshire and Humber pozostaje regionem z najwyższym wskaźnikiem kar – sto trzy kary na tysiąc uczniów. Londyn zanotował z kolei wzrost do trzydziestu sześciu mandatów na jeden tysiąc swoich pupili. Zdaniem rządu kary są ważnym elementem systemu i mają chronić ciągłość nauki, bo nawet kilkudniowe zaległości jednego ucznia czasami odbijają się na całej klasie. Dyrektorzy szkół i organizacje edukacyjne przyznają, że regularne opuszczanie zajęć niekorzystnie wpływa na wyniki i zdrowie psychiczne dzieci. Jednocześnie coraz głośniej wybrzmiewa wątpliwość, czy przewidziane kary faktycznie działają odstraszająco. Po pandemii ich liczba rośnie systematycznie, co sugeruje, że problem ma charakter strukturalny, a nie dyscyplinarny. W efekcie mamy sytuację, w której system coraz bardziej i coraz surowiej reaguje, rodziny coraz częściej kalkulują ryzyko, a szkoła staje się polem negocjacji między ekonomią a edukacją. A na koniec dzisiejszego wydania informacja dla kierowców. W kwietniu tego roku wraz z rozpoczęciem kolejnego roku rozliczeniowego wzrośnie podatek drogowy. Przez to właściciele prawie sześćdziesięciu modeli samochodów od dwudziestu kilkudziesięciu producentów będzie musiało zapłacić pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt funtów podatku. Podatek akcyzowy od aut, które zarejestrowano po raz pierwszy w ciągu ubiegłego roku, od kwietnia oczywiście, wzrósł z pięciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu funtów o dwieście funtów. Dotyczy to właśnie aż pięćdziesięciu dziewięciu modeli. Wśród nich znajdują się popularne marki jak Audi, Ford, jak również B M W. Nastąpiło to po tym, jak rząd podniósł znacznie opłaty tak zwanego V E D, czyli Vehicle Excise Duty, dla pojazdów benzynowych i wysokoprężnych w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Opłatę tą uiszcza właściciel nowego samochodu zarejestrowanego od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednak w kolejnych latach będzie mógł on przejść na znacznie niższą stawkę standardową.
Natomiast najwyższa stawka obowiązuje wyłącznie właścicieli pojazdów o najwyższej emisji C O dwa, czyli powyżej dwustu pięćdziesięciu pięciu gramów na kilometr. W przypadku wszystkich samochodów stawka w pierwszym roku waha się od dziesięciu do pięciuset, do pięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu funtów, w zależności oczywiście od emisji. Ten niższy próg obowiązuje tylko dla samochodów z zerową emisją, jednak nawet przy emisji jednego grama na kilometr wzrośnie do stu dziesięciu funtów. Z kolei opłata wyniesie pięćset sześćdziesiąt funtów dla przeciętnego samochodu benzynowego, którego emisja wynosi około sto czterdzieści trzy gramy na kilometr. Natomiast dla przeciętnego samochodu z silnikiem diesla, którego emisja wynosi około sto sześćdziesiąt cztery gramy na kilometr, opłata wzrośnie do tysiąca trzystu sześćdziesięciu funtów. W przypadku samochodów, które zostały już zarejestrowane, podatek drogowy jest znacznie niższy, jednak on również rośnie. W związku z tym roczna stawka standardowa w drugim roku i kolejnych latach wzrośnie od kwietnia tego roku ze stu dziewięćdziesięciu pięciu do dwustu funtów. Co więcej, właściciele aut elektrycznych nie są zadowoleni z kolejnej zmiany przepisów, ponieważ w ich wyniku również pojazdy, em, elektryczne zostały po raz pierwszy obciążone właśnie opłatą V E D. Natomiast od kwietnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wejdzie w życie kolejny system płatności za przejechaną milę, tak zwany pay per mile. Dlatego zgodnie z nowymi przepisami kierowcy samochodów elektrycznych będą płacić trzy pensy za milę, z kolei kierowcy hybryd typu plug-in półtora pensa za każdą przejechaną milę. Według rządu przeciętny kierowca samochodu elektrycznego pokonujący dwanaście tysięcy kilometrów rocznie będzie płacił dodatkowo dwieście czterdzieści funtów rocznie. Rząd zadeklarował, że celem nowego systemu jest ochrona prywatności kierowców, dlatego też nie będzie obowiązku raportowania, jak również instalowania lokalizatorów w samochodach. Zamiast tego kierowcy będą musieli sprawdzać przebieg mniej więcej w pierwszą i drugą rocznicę rejestracji samochodu. Ponadto próg podatku od samochodów luksusowych wzrasta z czterdziestu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy funtów dla nabywców pojazdów elektrycznych. Wchodzi on w życie pierwszego kwietnia, ale dotyczy również samochodów elektrycznych zarejestrowanych od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W rezultacie, jeśli samochód elektryczny został zarejestrowany po raz pierwszy po pierwszego kwietnia zeszłego roku i jego cena katalogowa nie przekracza pięćdziesięciu tysięcy funtów, właściciel nie będzie musiał płacić podatku od samochodów luksusowych. Listę, moi drodzy, z modelami samochodów objętych wyższym podatkiem znajdziecie w opisie pod dzisiejszym nagraniem, dlatego zapraszam do sprawdzenia, czy wasze auto również się na niej znalazło. Moi drodzy, to tyle, co dla Was przygotowałem w tym wydaniu Wiadomości z Wielkiej Brytanii. Jak zawsze zachęcam Was do zasubskrybowania, polubienia odcinka i oczywiście włączenia się do dyskusji w komentarzach pod dzisiejszym nagraniem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na kanale Stacja Emigracja. Cześć!